O, hej, cześć, witajcie. Pokażę wam dzisiaj drugą część piłki nożnej Cartoon. Chcecie więcej odcinków, to więcej łapek w górę. Wybieram mój specjalny team. No, gramy. No ładny ten. Ostatnio chyba kupowałem tutaj gdzieś piłeczkę. Pamiętam, którą piłeczkę. Dobra, zagramy tą. Dzisiaj widzicie inna mapa niż ostatnio, bo ostatnio była na piasku. Jak nie widzieliście, to wpadnijcie. Oszukujesz te ręki. Brawurko, ty też. Bajko. Szczypiorkowa moc! Wślizg 3, 3, pół, T, E, G, O, O, O. Cyborg, ładuj! Buja! Gol! Ludzie, gola mamy, gola, gola, ola, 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 hola, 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 holo, lo, li, a, a, a. Szczypior! Kalafior chciałem przez chwilę powiedzieć, więc sobie zrobimy cięcie. Na meczu tak. Power? A co to mi dało? Nie wiem, mówię, jak to coś mi to daje, to pewno mi powiedzcie w komentarzu. A i ten. I obiecałem wam kilka filmów, więc jak chcecie piosenkę, gdzie śpiewam z Brawl Starsa lub jakiś rap, no to zostawcie milion rap. No to zostawcie 1000 łap. Diana Wonder Woman. Uuu, pudło, udło, udło. Do cyborga chciałem poddać, a nie do ci. Dobra, szczypior, mam to. Nie! Cyborg! Buja! Szczypior! Uratuj! Dobra, Diana, Welle, Eci, A, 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 H, A, A, T. No dobra, i tak to wygramy i będziemy się widzieć po cięciu już w finale.
No, koniec gry. I widzimy się za chwilę po cięciu. Dobra, jesteśmy już po kolejnej grze. Jak widzicie, wygraliśmy 5-1. Jest fajnie, bo wygrywamy i walczymy z Brazylią. Walczymy z Brazylią! Porządny przeciwnik. Brazylia, dobry przeciwnik. A jak to właśnie ty grałeś jako ta Brazylia, miałeś taki team i grasz w tą grę, no to walnij suba, a jak nie grasz w tą grę, no to walnij łapkę w górę. Taki jest deal. Ale oczywiście suba z dzwonkiem. A do końca tego roku lecimy po 30 subskrypcji. No, druga brameczka. I to mniej niż 11 sekund. Paulo. A chcecie zobaczyć pierwszą część, no to musicie wpadnąć na tą pierwszą część, która jest tam gdzieś w rogu, tam jest pierwsza część, gdzie grałem na piasku, a większych szczegółów nie zdradzam. I oglądajcie Cartoon Network, a najmniej Gumballa, bo jest najgłupszy. I nigdy nie graj mi Gumballem, bo Brazylia zawsze przegra. Ej, mamy deala. Mamy deala. Ile osób chce wziąć udział o jedno konto, zerowe konto, na którym będzie cały karnet otwarty i na pewno będzie grać ze skinem. Gol. 7-0. Dobra, widzowie, ten film jest śmieszniejszy. Brazylia, a taka łatwa do pokonania. A jak ktoś podchodzi z Brazylii, to proszę prześlijcie komentarz i tak po polsku, bo jestem w Polsce, a i nie wychodźcie z domów, chyba że to bardzo ważne.
I zawsze unikać koronawirusa i obcych ludzi. Gumball, jesteś głupi. No i powiedzcie, temu. Będzie, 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 jak nic. Gol! A chcecie zobaczyć na moim kanale trollowania z Brawl Starsa, to pod tym filmem musi być 100 łapek w górę. I Szczypior strzela 10. bramkę. 10-1. Co za emocje, proszę państwa. A chcecie więcej odcinków z tej gry, to proszę was o 100 łapek w górę. I o nic więcej was nie proszę. I 155 monet. A, i powiedzcie, żeby a jak macie jakąś imprezę, coś, to przełóżcie sobie to na inny termin. A koronawirus ustanie, to możecie mnie najwyżej zaprosić na imprezę imieninową lub urodzinową. Ale będziecie musieli podać adres, zaproszenie lub przesłać to na moim... Albo przesłać to w komentarzach. 9, 8. Dobra, będzie szybka gra. Pokażę wam jeszcze, jak coś tam kupię w grze. No i bam, gol, 12 Szczypior strzela.
No ja mówiłem, że to już kończymy, nie? Że wiesz, to ostatni czerwiec tyle.
Dobra, chyba wygramy to jak nic. Co ja będę biegał jako szczypior, tylko im odbiorę piłkę. Będę latał jak nikt. I wygrana! Pokażę wam, jak jeszcze coś tam dokupię sobie do gry. Może piłkę? Może coś innego? A jakbyście chcieli zobaczyć odcinek, w którym coś zrobię fajnego, no to musicie powiedzieć jakiś fajny odcinek. Jest, akceptujemy, kupujemy piłeczki. Hops. Dobra, wyupgrade'ujemy graczy. Kto lubi jabłko, niech pisze w komentarzu jabłko. A kto lubi marę? A kto lubi szczypior? Komentarz szczypior. Richard, napiszcie o kimś z tej gry. No i pa.